Jak wywaliła!
Co? Od góry jeszcze Walkiria.
30 HP ma.
Ten konkretny przykład, który zobaczyliście, traktuje o moim zdaniem jednej z największych złych rzeczy i największych problemów, tak stricte w cudzysłowie technologicznie, które dotyczą Rainbow Six Siege. Mowa konkretnie o Peeker's Advantage, czyli sytuacji, w której opóźnienia sieciowe oraz systemowe bezpośrednio wpływają na to, że osoba wychylająca widzi nas troszkę dłużej niż my tą osobę. Dlatego też bardzo często w ułamku sekundy widzimy przeciwnika i po prostu nie możemy w żaden sposób zareagować. Przy okazji tego materiału możecie napisać mi w komentarzach, jaki waszym zdaniem Rainbow Six Siege ma największy problem. Rainbow Six Siege już taką grą jest i w żaden sposób nie będzie nam dane pozbyć się tego, przynajmniej w jedynce, może kiedyś, gdy wyjdzie dwójka, zostanie coś naprawione w samym kodzie, w samym silniku gry. Natomiast 30 marca weszła do Rainbowa tak zwana Nvidia Reflex, która częściowo pozwala zniwelować tą różnicę. Dlatego dzisiaj sobie o tym opowiemy, powiem wam, jak to działa i przede wszystkim jak to włączyć. Na samym końcu zobaczycie też parę starych klipów, między innymi z rokiem sprzed paru lat, także jeżeli chcecie więcej odkopywania starych, starych wideo, bo mam ich jeszcze trochę, ocencie materiał najlepiej łapką w górę. Okej, moi drodzy, aby zacząć w ogóle dyskusję na temat tego, jak włączyć Nvidia Reflex i co to tak naprawdę daje nam w grze Rainbow Six Siege, chociaż myślę, że domyślacie się po pierwszym klipie, który dzisiaj zobaczyliście. Moi drodzy, musimy sobie zadać pytanie, czym jest opóźnienie. I wiem, że to bardzo prosty termin, aczkolwiek chcę, żeby od początku było wiadomo, o czym mówimy. Opóźnienie to miara czasu opisującego opóźnienie między żądaną akcją a oczekiwanym rezultatem. Czyli na przykład nakrzyczycie na waszą mamę i tatę, a wasz tata i mama odkrzyczy w waszą stronę, to będzie opóźnienie. Opóźnieniem jest również moment, w którym klikacie na przykład lewy przycisk myszy, aby wystrzelić i dopiero po kilkunastu, kilkudziesięciu milisekundach widzicie reakcję w grze. W cudzysłowie widzicie, bo bardzo często są to takie wartości niewidoczne dla gołego oka, natomiast ta różnica, to opóźnienie występuje u każdego z nas. Jeżeli chodzi o te opóźnienia, wyróżniamy dwa typy. Opóźnienia sieci, czyli ping, który wpływa zarówno na to, jak widzimy przeciwników, jak oni się wychylają, jak strzelamy i gdzie ogólnie przeciwnik się znajduje, oraz tak zwane opóźnienia systemowe, które można powiedzieć są takimi naturalnymi opóźnieniami występującymi w naszym komputerze, w naszym systemie, na linii na przykład myszka, komputer i to, co gra widzi, to, co widzimy my. Nas najbardziej interesują opóźnienia systemowe w tym konkretnym przykładzie, bo dostaliśmy aktualnie narzędzie, które jest w stanie zminimalizować i bardzo dobrze Zoptymalizować to, jak gra nam się w Rainbow Six Siege i zdobyć, no nie ukrywajmy, jakąś tam przewagę, jakąś przewagę tego, co widzimy podczas grania. I myślę, że omówimy sobie to na przykładzie tej oto grafiki, która na pierwszy rzut oka wydaje się być bardzo skomplikowana, ale do końca nie jest. Na ikonografice mamy wszelkiego rodzaju opóźnienia, które towarzyszą nam za każdym razem, gdy gramy w grę, począwszy od biegania, strzelania, czyli tego pierwszego inicjalnego sygnału, który dajemy myszką, po to jak ten sygnał wędruje przez nasz procesor, jak dochodzi do takiej kolejki, w której te wszystkie procesy są przetwarzane, jak przechodzi w kartę graficzną i kończy ostatecznie w grze na ekranie naszych monitorów. Jak widzicie, aby ten nasz sygnał przeszedł ze startu do mety, musi przejść aż 5 stadiów potencjalnych opóźnień. To wszystko ma wpływ na to, jak szybko wasz system czyta to, jak szybko wystrzelacie. To przede wszystkim i też z drugiej strony nie mówimy tylko o tej reakcji systemu naszego komputera na to, co klikamy, jak klikamy, ale w grę wchodzi też coś, co my w Rainbow Six Siege wprost nienawidzimy i niestety na tym bardzo często bazuje gra, a mowa konkretnie o tak zwanym Peeker's Advantage. W rozumieniu NVIDII chodzi tutaj o tak zwaną przewagę eksploratora, czyli opóźnione pozycje przeciwnika. Moment, w którym gracz, który wychyla na nas, ma zdecydowaną przewagę. I właśnie te dwa opóźnienia dla mnie są najważniejsze. Opóźnienie Peeker's Advantage, które możemy w jakiś sposób zniwelować, włączając NVIDIA Reflex, oraz opóźnienia sprzętowe, peryferyjne, opóźnienia urządzeń wejścia, czyli myszki i reakcja naszego sprzętu na to, jak klikamy i jak szybko wystrzeliwujemy w grze w stosunku do naszego kliknięcia. Oczywiście nie jest to magiczne rozwiązanie. NVIDIA Reflex nie sprawi nagle, że będziecie za każdym razem widzieli gracza szybciej i będziecie strzelać, reagować lepiej. Natomiast, i to szczególnie w przypadku słabszych komputerów i tych ze średniej półki, tak to nazwijmy, można zauważyć poprawę pomiędzy strzelaniem oraz widocznością przeciwnika z wyłączonym refleksem oraz z włączonym refleksem na poziomie kilkudziesięciu milisekund. Oczywiście to też zależy od ilości waszych FPS-ów, bo im więcej FPS-ów macie normalnie, tym teoretycznie mniejszą różnicę zauważycie. Podobnie sytuacja ma się z monitorami. Jeżeli gracie na przykład na 144 Hz czy 360, jak niektóre już monitory Mają taką możliwość. Wtedy będziecie mieli teoretycznie tą przewagę jeszcze większą. Natomiast najistotniejsze jest to w tym momencie, że taka technologia się pojawiła, będzie ona rozwijana, no i przede wszystkim jest banalnie prosto ją włączyć. W przypadku Rainbow Six Siege, a mówię o Rainbow Six Siege, bo Reflex jest też obecny chociażby w Valorancie czy też Overwatchu oraz w Fortnite, ale skupiamy się na Rainbow Six Siege. Wszystko, co musicie zrobić, to przede wszystkim zaktualizować swoje sterowniki graficzne, zaktualizować Uplay Connect, ogólnie posiadać aktualną wersję gry i grać na Wulkanie. Rainbow Six Siege, niezwykły klient, tylko klient Wulkan. Klikacie, wchodzicie w obraz i najeżdżacie na odpowiednią zakładkę, klikając tryb niskich opóźnień włączony plus przyspieszenie. Bardzo ważna kwestia jest taka, że wiele osób myli refleks z tym, że będziecie mieli więcej FPS-ów. Nic bardziej mylnego. Wcale tak nie musi być. W większości przypadków nawet zauważalny jest delikatny spadek waszych FPS-ów w grze właśnie kosztem włączonego trybu niskich opóźnień, ale w zależności od sprzętu, jakim dysponujecie, sami już tutaj musicie dokonać wyboru, czy po prostu chcecie z tego korzystać. Na pewno warto przetestować i samemu przekonać się, czy organoleptycznie czujecie jakąkolwiek różnicę. Aby skorzystać z możliwości włączenia takiego trybu, musicie posiadać kartę graficzną GTX z serii 900 ogólnie, jeżeli mowa o innych grach niż Rainbow Six Siege. Natomiast jeżeli chodzi o Siege'a, wszystkie karty graficzne od serii 10 wzwyż. W opisie tego materiału podrzucę wam też link do artykułu dosyć sporego, dosyć obszernego, który też polecam przeczytać, aby zagłębić się w te tematy bardziej, bo jest to ciekawe.
Tego małego przejściu, tego małego pomieszczenia od tunelu.
Wysadzili tył.
Ładnie.
Na B, na B.
O kurde, mol.
Została?
Korytarz, korytarz!
Mhm, ładnie, ładnie. W piwnicy są dwa korytarze, nie? Jeden jest niebieski, to jest...
Caveira na mnie, jak coś?
Tak, blue. I jeden jest od winiarni.
No nie, żartujesz chyba. Nie trafiłem mi głowy. Tak. Od Blue jest Caveira, jak coś na parterze.
Okej.
Aha! To się kuźwa nataczerowałem, nie? U mnie?
Ja pierdzielę, strzeliłem przecież gościa.
No.
No, Claymore zostawiłem, nie? Mi się...
I on tylko powalił?
Tak, powaliłem. Właśnie nie wiem czemu.
Tak.
Jak ma armor Ruka, to powala, nie zabija.
Dobra, wbiegam, okej?
Okej.
Nie, czekaj, ja ci oznaczę ich, jeżeli są.
A może plantuj tutaj, na maksa na prawo. O, albo tak.
Plant? Łącznik, łącznik.
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest ostatni.
No, zabił mnie od wejścia do piwnicy na zewnątrz.
No i ładnie.
On nie dostał tam w głowę?
Okej, bo tam C4. O, uwaga, C4!
4!
Leci, leci, leci. Wydupiaj. Dobra, i teraz ja wyżej. Tu będą chcieli HS przechodzić przez to okno na wprost.
Nas tu fuzuje.
Na streamie 6 minut jeszcze. O, gościu przebiegł na korytarzu.
Na dole, na górze?
Tak, na dole. No, tam gdzie bomba, nie blisko.
W zupełnie inną stronę las.
Dobra, i obszedł może to był ten gość, którego zabiłem. Okej, git.
Ja będę tam wchodził zaraz, kuźwa, w dupie. Kaczka, trzymaj mnie.
Dobra.
Okej, kaczka, wchodzę przez te drzwi, uważaj. Przez to okno wchodzę.
Za biurkiem.
Za biurkiem injured.
Plantuję, plantuję, plantuję. To ja go zraniłem, wjeżdżając w niego. Dobra.
Nice.
Brawo.
Easy wjazd.